Wyszłam pobiegać i przyszła mi taka refleksja. Jeśli chcesz coś osiągnąć w swoim życiu, w jakiejkolwiek dziedzinie, bez względu na to, czy to jest obszar związku, bez względu na to, czy to jest obszar zdrowia, czy to jest obszar finansów, kariery, rozwoju takiego wewnętrznego, ty musisz mieć w swoim umyśle stuprocentowe przekonanie, stuprocentową pewność, że ty odniesiesz w tym sukces. Dlatego, że to, co ty utrzymujesz w swoim umyśle, dąży do manifestacji. Będzie się realizować. I jeśli ty masz w swoim umyśle choć cień zwątpienia, to będą się przydarzać w twoim życiu same takie rzeczy, które będą ci manifestować to zwątpienie. Więc największa praca jest tutaj. I czy to jest łatwe? No nie, nie jest łatwe, to jest cholernie trudne. Ale czy jest warte? No jest warte wszystkiego, bo może się totalnie odmienić twoje życie. Więc pytanie zadaj sobie takie, czy to, co ty robisz w każdej godzinie twojego życia, naprawdę przybliża cię do realizacji twoich celów. I co ty sobie myślisz? Czy ty naprawdę wierzysz w to, że jesteś w stanie te cele zrealizować?